Najlepsze polskie hity.
Reklama.
Ale urwali. W Media Expert obniżamy ceny na nowoczesne laptopy. Na przykład laptopy z procesorami Intel Core taniej nawet o czterysta złotych. Media Expert. Włączamy niskie ceny.
W Lidlu oszczędzasz, a na koniec miesiąca wybrane produkty kupisz jeszcze taniej. Od jutra olej słonecznikowy Promienna trzy dziewiętnaście za jeden litr, a mielonka tyrolska Baroni czterdzieści procent taniej dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Lidl. Co tydzień coś nowego.
Rozum, rozum, a pamiętasz, było kiedyś tak?
Nie.
No ale przypomnij sobie, może jednak było.
Przeca ci powiedziałem, że nie.
Ale na pewno?
No nie napierajcie serce moje na mnie, bo wciórności. Jak wam godam, że nie, to nie.
No dobra, dobra, ale co ty tak nagle gwarą gadasz?
Dyć najstarsze górole nie pamiętają, co by było tak tanio.
Hej!
Za głosem serca czy rozumu skorzystaj z wielkiej obniżki cen Neostrady nawet do dwudziestu pięciu procent. Zapraszamy do salonów T P i Orange oraz na T P kropka P L.
Telekomunikacja Polska.
W Tesco czekają na Ciebie doskonałe okazje i niskie ceny. Już teraz schab bez kości dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram i pomarańcze dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Dbajmy o siebie. Tesco.
Supermarket Piotr i Paweł. Cena, co robisz?
Trenuję pakowanie przed wielkim pakobraniem.
Wrzucić ci jeszcze dwa kilo owoców?
Wrzucaj! W końcu jestem super ceną.
Imieninowe pakobranie w supermarkecie Piotr i Paweł. Dziś w promocji nektarynki lub brzoskwinie za trzy złote pięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram oraz lody Häagen-Dazs, wybrane rodzaje pięćset mililitrów za trzynaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Najlepszy supermarket Piotr i Paweł. Jeszcze taniej niż myślisz.
Hej, tu Bednarek. Odkryć mocno owocowe Frugo i poczuj luz. Wbijaj po nagrodę na tak miksuję frugo kropka p l. Frugo, naowocowane.
Cześć, tu Maja Włoszczowska. Wspieram akcję T-Mobile, pomoc mierzona kilometrami, bo wiem, że każdy pokonany przeze mnie kilometr ma znaczenie. Ty też dołącz do akcji i zbieraj kilometry, które dzięki T-Mobile zostaną zamienione na złotówki dla niepełnosprawnych dzieci. Wystarczy, że włączysz na smartfonie aplikację Endomondo podczas każdej aktywności.
A, <laughs> zbiorę jeszcze te dwie bazuki, potem na platformę do windy i dołączam do naszych Team Serce! Yeah! Ha!
Uwaga, uwaga! Wszystkich grających informujemy, że transmisja danych przybędzie z pięciosekundowym
No niech mnie teraz kule biją! Aha!
W Orange wiemy, że nawet małe opóźnienie w transmisji danych może doprowadzić do szału. Dlatego teraz dajemy wszystkim graczom super szybką Neostradę Fiber bez zawieszania i buforowania. Online zmienia się z Orange. Szczegóły na orange kropka p l.
Reklama.
Najlepsze polskie hity.